Dzisiaj, kochani, będzie o jednej z najbardziej zaskakujących powieści, jakie miałam szansę przeczytać w życiu. Słuchajcie, będzie o opowieści o zwierzętach, które wcale zwierzętami nie są. I będzie też o księdze, o tej najważniejszej księdze ludzkości. Słuchajcie, dzisiaj opowiem Wam o debiutanckiej powieści Bernardo Zannoniego, czyli Moje głupie pomysły. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny jesienny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Ostatnio przy okazji Book Haulu wspominałam Wam o literaturze włoskiej, która potrafi zaskoczyć znienacka. Na pewne opowieści bowiem, słuchajcie, nie można być przygotowanym i na tę właśnie powieść ja nie byłam przygotowana wcale. Tym bardziej, kiedy mówimy o przekazie, kiedy mówimy o tym, co taka opowieść kryje w swojej głębi. Takim literackim zaskoczeniem okazała się dla mnie debiutancka, bestsellerowa powieść Moje głupie pomysły Bernardo Zannoniego, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z Wydawnictwem Literackim. To jest opowieść o kunie, o starym lisie, o zwierzętach, ale tak naprawdę wcale to nie jest opowieść o zwierzętach. Posłuchajcie. Archie jest kuną. Kuną z biednej, wielodzietnej rodziny. Ojciec porzucił niedawno matkę, a ta ledwo wiąże koniec z końcem, by jakoś wyżywić swoje dzieci. Jest bezlitosna i nie wzrusza się nad potomstwem, tym bardziej kiedy mówimy o tych słabszych osobnikach. Dlatego, gdy tylko nadarza się jej okazja, oddaje swojego syna Archiego pod opiekę, a raczej do pracy, do starego lisa Salomona. Życie u tego lisa z podejrzaną przeszłością jest ciężkie, ale Salomon zdradza Archiemu pewien sekret. Otóż Salomon ma księgę, Biblię, która pozwala mu wszystko zrozumieć. I teraz Salomon nauczy Archiego i czytać, i pisać, by Archie właśnie poznał również sekret życia. Śmierć zawsze dotyczyła tych, którzy mnie otaczali, ale nigdy mnie samego. W swoim istnieniu z założenia ją wykluczałem, odrzucałem poza ciąg moich dni, które, jak sądziłem, wciąż będą następować bez końca. Uderzyła mnie jakaś niewidzialna siła. Przygniótł mnie ciężar powietrza, ziemi pod łapami, nieba, lasu, każdej rzeki. Pękłem na pół. To, słuchajcie, kojarzę chociażby z opisu powieść, kultową powieść Richarda Adamsa, czyli Wodnikowe Wzgórze, opowieść o królikach, które wcale nie są królikami.
ten z pewnością zrozumie również zamysł kryjący się za debiutancką powieścią Zannoniego. Za figurami zwierząt bowiem, słuchajcie, ukrywają się ludzie, ukrywają się pewne archetypy, pewne charaktery. Ukrywa się tutaj wszystko to, co jest najbardziej ludzkie. Zwierzęta to jest tutaj tylko pewna maska, taka konwencja, którą obrał właśnie Zannoni dla swojej powieści. A moje głupie pomysły czym są tak naprawdę? I tutaj Was zaskoczę, z pewnością tak, jak zaskoczona byłam ja, kiedy zaczęłam czytać tę powieść i po pierwszych moich skojarzeniach, słuchajcie, to jest powieść gangsterska, to jest powieść o dorastaniu, o dojrzewaniu w biednej miejskiej dzielnicy. O różnorodności w owej dzielnicy, o poharatanej rodzinie, o porachunkach gangsterskich i o młodym chłopaku, który trafia pod skrzydła kogoś, kto nie jest do końca tym, za kogo się podaje. To jest także opowieść o tajemnicy i o przestępcach, którzy kryją się w cieniu. Od razu tutaj, słuchajcie, pomyślałam o kultowym włoskim reżyserze Sergio Leone i o jego Dawno temu w Ameryce, bo tutaj mamy bardzo podobny klimat. Mamy też podobny nastrój, mamy podobne postacie, podobne skojarzenia. No i co najważniejsze, to włoskie dziedzictwo opowieści niebanalnych. Kluczem do odkrycia tajemnicy i przesłania tej opowieści jest oczywiście ta najważniejsza księga ludzkości, czyli Biblia. Pismo Święte, w której ukrywa się opowieść o ludzkiej śmiertelności. O walce, by przeżyć życie godnie, w zgodzie z boskim prawem, ale również z tym ludzkim przeznaczeniem. Młodziutki Archie, jak każda zresztą niewinna młodziutka istota, on wierzy, słuchajcie, że jest nieśmiertelny. Nawet wtedy, gdy obserwuje śmierć swojego brata, nawet wtedy, gdy on sam zadaje śmierć swoim ofiarom. Archie nigdy nie podjął wysiłku, by w ogóle zrozumieć śmierć. Tym samym on też nie pojął jeszcze, że on pewnego dnia również zniknie z tego świata. No i w ogóle wszystko wokół niego, nawet ta łąka cała, obrócą się w pył. W historii Archiego, w ogóle w tej postaci, jak i w losach pozostałych bohaterów, jakich poznajemy w Moje głupie pomysły, my, czytelnicy, możemy dojrzeć swoje odbicia, takie swoje refleksje, jak w lustrze. Z jednej strony mamy tutaj opowieść czysto gangsterską, o porachunkach, o sekretach właśnie, o zbrodniach. Z drugiej strony mamy tutaj opowieść o dorastaniu, o dojrzewaniu młodego chłopaka, który wchodzi w życie. A z trzeciej strony mamy tutaj niejako przypowieść o poznawaniu sensu życia i śmierci też. Moje głupie pomysły mają coś bardzo przejmującego w sobie, a ci bohaterowie, tak nietypowi zwierzęcy, wcale nam, słuchajcie, nie przeszkadzają tutaj w odkrywaniu tej fabuły. Ba, słuchajcie, Zannoni pisze w taki sposób, że my wcale nie mamy przed oczami nory na jakiejś łące, ale właśnie tę klitkę biedną w jakiejś podrzędnej zupełnie miejskiej dzielnicy. Nie łasicę i lisa, ale właśnie młodego, dorastającego chłopaka i starszego, poharatanego przez życie mężczyznę. To jest, słuchajcie, sztuka, by pisać tak, by metafora, chociaż pozostaje metaforą, to była przejrzysta na tyle, że każdy, kto sięgnie po tę książkę, odkryje ją. Po prostu. Przed Wami, kochani, zaskakujący, bardzo, bardzo debiut literacki, powieść, która jest jak film Sergio Leone. Zaskoczy Was również. Uwierzcie mi. Ten zaskakujący kawał prozy mamy dla Was do wygrania z wydawnictwem literackim, a pytanie konkursowe brzmi, które zwierzę jest Waszym ulubionym zwierzęciem i dlaczego właśnie to zwierzę, a nie inne? Swoje odpowiedzi wpiszcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa, słuchajcie, przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Do tej pory kojarzyłam tylko z takich podobnych właśnie powieści Wodnikowe Wzgórze Richarda Adamsa. Ale to jest klasyk, to było dawno, dawno temu. A tutaj mamy, słuchajcie, jakże żywą, jakże realistyczną, napisaną z takim pomysłem powieść, która jest autentycznie historią biednego chłopaka z biednej dzielnicy, podrzędnych zaułków, który trafia właśnie pod skrzydła kogoś, kto ma swój sekret. Wokół zbrodnia, wokół porachunki, powracająca przeszłość, fantastycznie poprowadzona fabuła, która jednocześnie ma jeszcze w sobie ten trzeci poziom, tę głębię właśnie dotyczącą poznawania sensu, sensu istnienia i sensu człowieka jako takiego. Nie spodziewałam się tego, sięgając po Zannoniego, no nie spodziewałam się tego. Słuchajcie, myślałam, że trudno będzie się wkręcić w tę historię właśnie ze względu na te zwierzęta. Ja nie jestem taką wielką miłośniczką właśnie takich historii eksperymentalnych, ale tutaj, tak jak Wam powiedziałam, ta łasica, ten lis, oni w ułamku sekundy nam się przekształcają w głowie. Tutaj nie ma zwierząt. Tutaj są, słuchajcie, ludzie. Fantastyczny kawał prozy, zaskakujący, zupełnie zbijający z tropu. Będziecie, mam nadzieję, tak jak ja, zaskoczeni właśnie. Czytajcie moje głupie pomysły, czytajcie o moich głupich pomysłach. A my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Pa, pa!